Bounce 2 to pierwszy dostępny w Polsce smartwatch Garmin przeznaczony dla najmłodszych użytkowników oraz ich rodziców. Zegarek jest dostępny w trzech wersjach kolorystycznych. Dzięki niewielkim wymiarom i niskiej wadze idealnie pasuje na dziecięcy nadgarstek. Obudowa jest wodoodporna, więc kąpiele w basenie nie są mu straszne. Bounce 2 współpracuje z aplikacją Garmin Junior na smartfonie rodzica. Za jej pomocą można zarządzać funkcjami zegarka oraz dodawać członków rodziny i dodatkowych opiekunów oraz modyfikować ich uprawnienia. Jednymi z najważniejszych funkcji zegarka są te odpowiadające za bezpieczeństwo dziecka. Dostęp do nich zyskamy po wykupieniu subskrypcji LTE. Rodzic może na bieżąco śledzić lokalizację dziecka, a także otrzymywać powiadomienia, gdy wejdzie ono na wcześniej zdefiniowany obszar lub go opuści. Dziecko może też ręcznie wysyłać wiadomości kontrolne ze swoim położeniem. Opcja połączeń głosowych, możliwych do wykonania zarówno z zegarka na telefon, jak i na odwrót, zapewnia stały kontakt. Do tego dochodzi opcja przesyłania wiadomości tekstowych oraz głosowych. Osoby, z którymi może kontaktować się dziecko, należy wcześniej zdefiniować w aplikacji. W sytuacji, gdy dziecko potrzebuje pomocy, wystarczy, że przytrzyma przez kilka sekund przycisk na zegarku. Kontakty zdefiniowane jako rodzina otrzymają wtedy wiadomość z aktualną lokalizacją, a także automatycznie rozpocznie się połączenie telefoniczne. Funkcje bezpieczeństwa to nie wszystko. Bounce 2 może monitorować aktywność, zliczając kroki, a także wykorzystując GPS do śledzenia sportu, np. biegania czy jazdy na rowerze. Dostępna jest też funkcja monitorowania snu. Im więcej aktywności zarejestruje zegarek, tym więcej czasu dostanie dziecko na zabawę w aplikacji Garmin Junior. Wyruszy w niej na edukacyjne przygody, pozna słynne miejsca, rozwiąże quizy czy nauczy się podstawowych ćwiczeń. Ponadto aplikacja pozwala tworzyć wyzwania dopasowane do najmłodszych. Mogą one dotyczyć np. liczby kroków lub minut aktywności. Członkowie rodziny mogą rywalizować między sobą lub utworzyć zespół i razem rzucić wyzwanie znajomym. Rodzic może także przydzielić dziecku obowiązki, za wykonanie których otrzyma ono wirtualne monety. Zrealizowane zadania można zaznaczyć na zegarku, a monety wymienić na uzgodnione nagrody. Zegarek może być obsługiwany nie tylko dotykowo, ale również poleceniami głosowymi, które póki co są dostępne w języku angielskim. Atrakcyjne motywy i tarcze zegarka pozwalają dostosować wygląd do własnych upodobań. W godzinach zatwierdzonych przez rodziców dziecko może korzystać z zabawnych gier bezpośrednio na urządzeniu.
Dostępne są też funkcje przydatne na co dzień, takie jak stoper, alarm, prognoza pogody czy tryb szkolny zapobiegający odwracaniu uwagi. Bateria w Bounce 2 zapewnia do 2 dni działania na jednym ładowaniu. Po więcej szczegółów dotyczących tego zegarka zapraszamy na naszą stronę internetową eazymut.pl. Kupując przez stronę lub w salonie stacjonarnym otrzymujesz 3 lata gwarancji.